Sałatę łodygową posiałam pierwszy raz w tym roku i muszę Wam powiedzieć, że jestem zachwycona. Sałat zwykle jem bardzo duże ilości, ale ta wyjątkowa skradła moje serce. Wiecie dlaczego? Bo można się nią najeść. Zrywa się ją, jak ma trzydzieści centymetrów wysokości. Liście również są jadalne, ale ja je oddaję swoim kurom. I przede wszystkim zależy mi na tej części. Jem ją prosto z grządki. Polecam Wam z całego serca.